Drop it.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. <coughs> No, w tym smutnym filmie na moim kanale. Czemu smutnym? Ponieważ muszę zawiesić mój kanał na YouTubie. Zosta- no, to czemu ja go zawieszam, to moja prywatna sprawa. Ale możecie zdecydować. Może być tak, że albo zawieszę mój kanał i zacznę nagrywać od nowa w czerwcu, albo będę wrzucał odcinki w soboty, niedzielę i piątki. Takie no wiecie, że tylko jeden na dzień, także trzy odcinki w tygodniu, każdym. Może czasami jak coś mi wypadnie, to takich odcinków nie będzie. Więc jestem na razie też trochę chory. Tak. No i pamiętajcie, już właśnie kończy się ten odcinek, ale musicie zapamiętać, że musicie napisać w komentarzu, przynajmniej ci widzowie, którzy naprawdę mnie oglądają, musicie napisać, czy chcecie, żeby było, żeby były odcinki właśnie w te trzy dni, czy wolicie, żeby zawiesić kanał i żebym zaczął nagrywać od nowa w czerwcu. Dobra. Ja już ten krótki odcinek informacyjny będę kończył. Idę ekspić w Margo. Cześć.